Dobra, cześć, cześć chłopaki, witam wszystkich serdecznie na takim spontanicznym live'ie.
Wiesz co, nie mam 80. Tam.
Wyciszajcie tylko mikrofony, a jak nie, to ja będę was wyciszał. Jak ktoś chce zadać pytanie albo pogadać, to śmiało, nie? No słuchajcie, generalnie tak, uważam, mimo tego, co się wydarzyło, że sprzedaż na RealFevr i na Sociosie jest udana, bo mimo tych problemów, które mieliśmy, udało się kupić. Natomiast słuchajcie, od rana starałem się was przestrzec, że tego typu rzeczy jak najbardziej, słuchajcie, mogą się dziać, więc no ja nie jestem zdziwiony. Natomiast myślałem, że RealFevr sobie z tym poradzi, no bo jednak porównując ilość użytkowników właśnie w RealFevr na przykład z Sociosem albo nawet z Sandboxem, no to to jest ciągle, słuchajcie, początek, tak? 6000 osób to nie jest dużo. Natomiast moje doświadczenie, kiedy brałem udział do tej pory we wszystkich różnych presale'ach, no to zawsze, słuchajcie, te apki gdzieś tam się wykrzaczały, więc no to jest gdzieś tam normalne. Projekty zawsze na początku mają różnego rodzaju problemy. Pamiętacie, kto jest dłużej z nami, to wie o tym, jak zaczynaliśmy w Chiliz, kiedy gdzieś tam kupowaliśmy, cześć Adam, kupowaliśmy pierwsze FTO, kiedy aplikacja się wykrzyczyła na FTO Barcelony, więc to jest normalne i po prostu do tego się trzeba przyzwyczaić. No i tak jak mówię, od rana starałem się Wam przekazać to, że to padnie, tak? Że to padnie, no bo gdzieś tam Fred pisał na czacie, że informatyk zapewniał, że przy takiej małej ilości <laughs> ludzi to się nie wykrzaczy, no ale nie takie rzeczy, słuchajcie, padały. Natomiast tak, jak miałbym podsumować, no to dość szybko to postawili, nie? No bo weźcie pod uwagę, że w momencie, kiedy powiedzmy wykrzaczała nam się aplikacja Chiliza, czy nawet kiedy wykrzaczała nam się sprzedaż na Sandboxie, no to to wracało, cześć Tomek, to wracało to gdzieś tam bardzo długo do żywych. Nie pamiętam, na Barcelonie to ile to trwało? Chyba z 5 godzin czekaliśmy, co? Zanim aplikacja gdzieś tam wróciła.
No, długo to trwało.
No, na Sandboxie, słuchajcie, tak samo. Pamiętam, pierwsze landy kupowałem, padła cała mapa. Natomiast dwie ważne rzeczy. Pierwsza sprawa jest taka, że pamiętajcie, że RealFevr to jest ciągle gem i tak naprawdę kolejne sprzedaże paczek mogą być jeszcze trudniejsze, dlatego że teraz tak naprawdę zaczyna się ten czas, kiedy dużo osób będzie do projektu gdzieś tam dołączało i będą musieli mierzyć się z tymi problemami. Natomiast dobre jest to, że kto chciał, to paczki chyba kupił, nie? Jak tam sytuacja w ogóle na czacie, bo przestałem <laughs> później już czytać. Ja tam nie mam admina zresztą, więc nie mogłem nawet, słuchajcie, czatu zablokować. Natomiast chyba kto chciał, to kupił, tak? Nie wiem, Adam, Tomek, wy kupiliście? Udało się?
No ja kupiłem Rare chyba 5, Basiców jeszcze są, widzę, ale 15.
No.
Ale najlepszy numer jest taki, że powiększyłem sobie Fivry o 30 tysięcy sztuk od wczoraj.
<laughs> No tak, słuchajcie, tutaj też trzeba umieć rozegrać pewne sytuacje. Ja też czekam teraz, aż ludzie te paczki pootwierają, aż emocje z tej pierwszej sprzedaży opadną i ci, którzy nie chcą kupić paczek, ci, którzy nie będą chcieli działać, to pewnie tokeny będą zrzucać, więc myślę, będzie można jeszcze sobie dokupić. Więc ważne to jest to, żeby też gdzieś tam nauczyć się kupować poziomami. Myślę, że dużo okazji będzie. Natomiast dla nowych osób, no słuchajcie, no nie ma co się zniechęcać po tym, co dzieje się na Twitterze i na Telegramie. Widzę, że nowe osoby są zawiedzione, ale identyczna sytuacja była z Chilizem. Ja pamiętam, jak nie wypaliło te FTO Barcelony, to wiele osób opuszczało grupę, odchodziło z projektu, to już koniec, to shitcoin, to nie działa, więc trzeba nauczyć się, słuchajcie, cierpliwości. Pamiętajcie, że projekt też uczy się tej sprzedaży, uczy się, w jaki sposób tutaj działać, więc ja jestem mega zadowolony. No słuchajcie, no i zobaczymy, jak...
Ale oni trochę inaczej podeszli do sprawy, bo Chiliz za każdym razem podawał jakąś tam godzinę, że za godzinę włączą, za półtorej, za 45 minut. Oni tutaj nic nie podawali, tylko znienacka włączyli i kto po prostu siedział przed kompem i się nie zniechęcał, to miał kupić co chciał, tak, praktycznie.
No zgadza się, no to jest kolejna ważna sprawa, że jak coś się zawiesza czy nie działa, to zamiast tam pisać na czacie pytania i dyskutować z ludźmi, no to lepiej jest śledzić stronę, tak, no bo strona rusza i można po prostu zrobić zakupy.
Dokładnie.
Natomiast słuchajcie, to co jest na pewno fajne, to to, że od razu CEO wziął telefon, tak, odpalił na tym głównym czacie materiał, pokazywał, co się dzieje w firmie, pokazywał, że ludzie pracują. To jest podobna sytuacja właśnie jak w Chilizie i w kilku innych projektach, gdzie jest ta transparentność, gdzie widzimy biuro, widzimy właściciela, który mierzy się z problemami, odpowiada na żywo na pytania społeczności, więc to jest, słuchajcie, jak najbardziej okej i to jest fajne i fajnie, że w takim kierunku to idzie. No teraz słuchajcie, jeszcze te zwykłe paczki są, tak? Basiki chyba, czy nie ma już? Są chyba jeszcze.
20 tysięcy jeszcze.
No to jeszcze Basica można na spokojnie kupić. Cześć Piotr, witamy serdecznie.
Maćku, a sorry, że ci przerwę. Widziałeś, co się na Socios dzieje?
Nie, ja nie wchodzę. Jak się dzieją tego typu akcje, to ja uciekam z internetu, ja nie siedzę. <laughs>
Tyle ludzi mówili przez ostatnie dni, że za dużo tokenów, że to się nie sprzeda, że za drogie, bo po 2,70 dolara. No zobacz, nie dość, że ta przerwa była, to za chwilę tokenów nie będzie, 2 milionów sztuk, które były w FTO-nie.
No zgadza się, zgadza się. Słuchajcie, no cierpliwi zawsze wygrywają, natomiast ja rozumiem, jeżeli na przykład ktoś jest nowy, przyszykował się, pierwszy raz kupił, no to taka osoba może być zawiedziona, natomiast zobaczcie, popatrzcie nawet na mnie, ja sam wielokrotnie reklamując niektóre FTO nie kupiłem, nie? Przecież ja na przykład FTO Argentyny nie kupiłem, bo mi padła aplikacja, bo to Robert ze mną się podzielił, bo kupił więcej niż chciał, więc po prostu mi wysłał, więc też w taki sposób można działać. Natomiast do tego typu projektów trzeba mieć cierpliwość. No dzisiaj ja myślałem, że aplikacja Socios sobie poradzi po tych ostatnich FTO, no ale dzisiaj też padła, nie? Więc tak jak widać, różnie może być jeszcze, tak? Natomiast jeszcze raz, słuchajcie, powtarzam, cierpliwość do tego typu akcji.
Tak jak mówię, z RealFevrem bardzo dobre kontakty mamy. Też słuchajcie, w parę dni tak naprawdę zbudowaliśmy drugą grupę co do wielkości. Ich największa grupa, ten ich matecznik, a więc grupa portugalska, liczy 500 osób, budują od początku. Myśmy praktycznie w 3 dni postawili grupę na 300 osób. To są gdzieś tam te nasze zasięgi. Oczywiście będą osoby, które będą przychodzić, będą odchodzić, to jest gdzieś tam jak najbardziej normalne. Natomiast bardzo dobre to jest to, że jest fajny kontakt z teamem. Tak jak już tutaj też Piotr Wam zapowiadał, będziemy mieli jakieś tam nagrody w tokenach na naszą tą prywatną ligę fantazji, a więc nie tylko ta pula ogólna od projektu, ale również gdzieś tam od nas jakieś tokeny będą, więc myślę, że warto grać. Jak już dokładnie oni oszacują, ile tokenów nam dadzą, wtedy ogłosimy to oficjalnie na grupach i jakoś to symetrycznie rozdzielimy, tak? No bo wiadomo, że więcej osób będzie grało gdzieś tam w ligę angielską, mniej pewnie we włoską, w meksykańską to chyba sam diabeł z Piotrem <laughs> będą grali we dwóch, to tam nagród nie będziemy dawać, niech sobie tam we dwóch trzepią. Natomiast tak jak mówię, dobry kontakt z teamem, transparentność, problemy były, tego się spodziewaliśmy, zostały szybko naprawione, więc brawo, brawo dla teamu. No i teraz słuchajcie, to co dla mnie jest najważniejsze jako inwestora takiego, powiedzmy, który wchodzi w projekt na początku, no to jak szybko ruszy to wszystko dalej, tak? No bo teraz mamy tak, zaraz będzie rozpakowywanie paczek, na to czekamy, potem ruszy marketplace, rozpakowane paczki, a więc momenty będzie można sprzedawać, ale można je również wysyłać, tak? Te nagrody, które mamy dla Was, a więc dostaliśmy od projektu 10 paczek tych podstawowych dla społeczności, no to tutaj niestety jak wybierzemy zwycięzców, nie będziemy mogli wysłać Wam tych paczek, bo nie ma takiej możliwości, więc po prostu wylosujemy zwycięzców, powiemy, która paczka jest dla kogo, otworzymy je i wyślemy Wam momenty, a więc te wszystkie momenty z konkursów dostaniecie, mamy ich 10, także jak emocje już opadną, po rozpakowaniu wybierzemy i Wam to roześlemy. No i to, co dla mnie jest najważniejsze, to jak szybko to ruszy dalej, tak? No bo jeżeli zakończy się sprzedaż, gdzieś te emocje opadną, no to wszyscy będziemy czekać na ligę tokenów i to będzie tak naprawdę pokazanie siły tego ekosystemu w momencie, kiedy ludzie zaczną grać, ulepszać swoje drużyny, korzystać tak naprawdę z tych NFT i tu jest moim zdaniem duża przewaga tego projektu, na przykład nad NBA Top Shot, dlatego ja w NBA w ogóle nie inwestowałem. Dajcie znać w ogóle, ktoś kupował paczki z NBA? Robert chyba wiem, że coś tam brał.
Ja jakąś jedną darmową kiedyś coś tam dawali, gdzieś tam mam jakąś akcję, czy tam dwie, nie pamiętam, nawet nie zaglądałem tam już dawno, także. Znaczy tutaj
Ja kupiłem dwie po 9, z pierwszej miałem 100%, 200% zysku, kupiłem w związku z tym za te pieniądze jeszcze jedną, ale tam trzeba $30 do tego, żeby odebrać kasę. Na razie mam tam 20 parę i chyba z 3 momenty do sprzedania jeszcze, więc czekam.
Aha.
ja trochę inną taktykę obrałem dzisiaj, nie taką jak wszyscy, bo ja w ogóle sobie tylko klikałem i brałem sobie basiki i de facto nie zdążyłem na żadną grę, bo nie wiedziałem, jak to się wszystko rozejdzie. I akurat tak sobie klikałem, klikałem i 70 tych basiców kupiłem, <laughs> to jest ponad tam 210 momentów, a Przy tym live'ie, Maciej, co też byłeś wczoraj z CEO, to mówił, że żeby nie ignorować, żeby wziąć pod uwagę te paczki Basic, ponieważ tam może się znaleźć nawet jakieś tam najlepsze momenty, także zobaczymy później wszyscy razem, że sobie policzymy, jaka była różnica, a ja wydając na przykład $700 przykładowo na 70 paczek, a na przykład ty wydając $700 na 5 takich, 20 takich, 15 takich, można porównać, jak to ogólnie wyszło i zobaczymy. No ja też na przykład myślę, że no teraz do poniedziałku, wtorku będzie fajnie, bo będziemy czekać na to otwarcie, mają zrobić jakiś show, ma być live stream z Bruno Fernandesem, tam zależy jak tam Manchesteru mecz się odbędzie i tak dalej, także jeszcze data będzie podana.
Tak jest.
Fajnie to wszystko będzie otwarte, ale tam w projekcie wiem, że jest, jeszcze bierze pod uwagę, że będą dołączać do tego inne sporty. Nie będzie tylko piłki nożnej, mają być inne, także może być na przykład koszykówka, może siatkówka, no nie wiem, hokej, nie wiem, co oni tam będą chcieli dołączyć, może idą wzorem Chili troszeczkę i Socios, żeby tam dołączyć do takiej ligi, bo może my się interesujemy piłką, może są ludzie, co by chcieli sobie ustalać składy w koszykówkę, czy tam piłkę ręczną, czy nie wiem, jakikolwiek inny sport.
Tak jest.
Także ja myślę, że zobaczymy. No.
No będzie ciekawie. No ja tu akurat jestem ze względu na piłkę, więc mnie akurat to najbardziej interesuje. Zresztą w Chilizie też wam powiem szczerze, że na te drużyny gamingowe to patrzę tak z boku. Nawet nie każde FTO kupuje te gamingowe, więc gdzieś tam jestem skupiony na piłce. Natomiast słuchajcie, no mnie najbardziej interesuje oczywiście liga tokenów, tak? Wtedy, kiedy ludzie będą mogli stawiać te tokeny, kiedy będzie można je wygrywać, zacznie się ta prawdziwa rywalizacja, taka już naprawdę oparta na emocjach, nie? No bo tutaj będzie można grać tokenami.
W Fantasy Lidze też będzie można używać momentów, nie tylko w tej lidze tokenów, też Fantasy League, także obydwóch, tylko kiedy, no to nie wiem.
No to tutaj trzeba czekać.
Jeżeli w tą ligę tokenów poszliby tak jak Sorare, że miałbyś tam swoich zawodników i z tego byś mógł ustawić swoją drużynę i w zależności od tego, jakie masz karty, to masz też lepszą bądź gorszą punktację tych samych piłkarzy, tak?
No tak, różne karty.
To te karty też by nabrały wartości wtedy.
No ale jak my mamy społeczność 300 osób, no może później będzie 400 i wystawimy na przykład Maćka, żeby sobie zagrał z kimś i zrzucimy się <laughs> wszyscy, co są na grupie na te momenty, no to będziemy tam robić wszystkich i możemy wygrywać może niezłą kasę na przykład, jak się zmierzymy z kimś z grupy z Portugalii na przykład, tak?
No i właśnie wtedy... No słuchajcie, dużo możliwości będzie. Moim zdaniem tak naprawdę taką prawdziwą wartość, teraz mówię też o handlu, nie? No to poznamy w momencie, kiedy urośnie dość duża liczba użytkowników, ludzie zaczną boostować te swoje właśnie teamy tymi momentami i wtedy zobaczymy, słuchajcie, jaka jest gdzieś tam wartość tego. No i zobaczymy też myślę, że te otwieranie paczek wspólne będzie fajne. Myślę, że zrobimy też sobie takiego zooma jak dzisiaj, że każdy będzie mógł się wypowiedzieć, każdy będzie mógł sobie otworzyć, pokazać, co udało mu się wyłowić z tych paczek. No i myślę, słuchajcie, że będzie się działo, tak? No, Bruno Fernandesa.
Znaczy ja z tego co wiem, Jest tego, co wiem, sorry Maciej, że przerwam, bo zapomnę, to na przykład klikając na ciebie, to będziesz mógł zobaczyć, jaką kto ma kolekcję. Z tego, co zrozumiałem.
No.
To nie jest tak, że to jest moja prywatna. Podejrzewam, że ja będę mógł sobie na ciebie kliknąć i zobaczyć, jaką ty masz kolekcję i może będę mógł ci zaoferować zakup czy sprzedaż.
No to tak samo jak na sandboxie, nie? Jak ktoś, tak, jak jesteś zalogowany portfelem, tak, i wchodzisz na ten market, to widać, jakie kto ma assety, więc tutaj myślę, że bardzo podobne rozwiązanie, więc też fajne. No i słuchajcie, nie zapominajmy, że tutaj też zarówno spekulanci, czyli osoby, które powiedzmy nie będą chciały grać, nie będą chciały używać tych momentów, będą mogli je sprzedać, ale również możliwość lendingu, tak, zobaczymy, jak to będzie dokładnie rozegrane, czyli wypożyczania, ale również możliwość stakingu ma być, także no słuchajcie, dużo możliwości. Dla mnie najważniejsze jest to, że jest rzeczywiście zastosowanie, że one mają zastosowanie, dlatego nie wchodziłem w NBA Top Shot, dlatego nie kupowałem wielu NFT-ków, czy to na przykład na Crypto.com, czy to w wielu innych miejscach, no bo uważam, że sama wartość kolekcjonerska, przynajmniej dla mnie jako inwestora na rynku kryptowalut, jest to za mało. I tutaj, słuchajcie, też pojawia się ciekawe pytanie, co wymyśli teraz Chiliz? Nie wiem, czy Adam się nad tym zastanawiałeś, no bo w tym momencie, jeżeli oni puszczą te NFT-ki, no to do czego one będą służyć, nie? No bo Alex wielokrotnie mówił, że to będzie miało zastosowanie, no ale pytanie jakie, nie? W tym ekosystemie. To mnie mega ciekawi, jak oni to rozegrają.
Może połączy to jakoś z tymi tokenami SSU na przykład, no nie wiem. To jest...
No nie wiem, no bo jeżeli to wartość kolekcjonerska, ja tak jak mówię, jedynie tam parę figurek sobie z Ecomi kupiłem, nie? A resztę gdzieś tam projektów, gdzie jest tylko zbieractwo takie czyste, to po prostu odpuszczam. Zbierać to można whisky sobie do baryku, <laughs> słuchajcie, <laughs> kolekcjonować. Teraz tak.
Ja osobiście uważam, że ten pomysł, że można wykorzystać te, mówię, te momenty i to jest naprawdę trafione w dziesiątkę, bo to mówię, nie leży na półce, tylko że można to sobie użyć, nie?
Słuchajcie, dla nas jako najważniejsze, jako społeczności teraz to jest to, żeby jak najwięcej osób poznało ten projekt, a więc jak najwięcej osób dołączyło też do Fantazji Ligi i potrenowało sobie to wszystko przed tym, jak zaczniemy grać o tokeny. Ja będę grał tylko w lidze włoskiej, gdzieś tam na angielskiej się nie znam i nie mam za bardzo czasu tego ustawić, no ale we włoskiej sobie z wami pogram. No i jeżeli, słuchajcie, teraz jeszcze miałbym wrócić do Chiliza, no to na pewno czekam na FTO Interu, to będzie, myślę, mega dobre FTO, to będzie coś, co da dobre wyniki. I dzisiaj co w ogóle, będzie druga runda z Arsenałem? Coś skończyło się, czy nie?
Nie będzie tam już.
Nie, nie zaglądałem. Ja tylko chciałem się spytać, Maciek, co myślisz jutro o brazylijskim? No wiadomo, że futbol w Brazylii fajnie, fajnie, fajnie funkcjonuje. Tych tokenów na ten klub, ale de facto patrząc na ilość ludzi, którzy żyje w Brazylii, jest naprawdę, naprawdę bardzo dużo Brazylia ma mieszkańców i ludzi, którzy się interesują futbolem, prawie każdy, to ta ilość uważam, że nie jest jakaś olbrzymia. Tak samo jak mówili o Arsenalu, że to jest tak dużo.
I to mało ma dostęp do internetu.
że to jest tak dużo i tego nie sprzedadzą, także, a to fajnie schodzi na Arsenal też, mimo że jest dużo tych tokenów na rynku, także nie wiem, czy w Brazylię wejść, czy nie.
No nie wiem, Adam, ty chyba pisałeś, że będziesz odpuszczał, nie? Jutro, czy będziesz wchodził?
Odpuszczam, odpuszczam, nie, czekam teraz na Inter.
Na Inter, no. Znaczy, ja jutro wejdę normalnie w tej pierwszej turze, nie?
Czekam na Inter i zastanawiam się nad tym Evertonem, Leeds.
Czyli tą podstawową sobie wielkość kupię standardowo, druga runda pewnie będzie, więc maksymalnie nie będę ładował.
Super.
No ale fajnie, żeby Arsenal się udało <laughs> jeszcze dzisiaj doładować, nie? To byłoby,
400 sztuk już jest.
no, byłoby miło, słuchajcie. No dobra,
Ja w ogóle nie spodziewałem się, że mi się uda Arsenal kupić, ponieważ ciągnę telefon, jestem akurat trochę na wczasach małych i ciągnę internet z telefonu połączony do komputera, gdzie sygnał ma bardzo słaby, praktycznie tak jakby z plaży szedłem i kupiłem za Arsenal, także to nie liczyłem na to, także fajnie.
no to super, no. Jak na plaży kupiłeś, to naprawdę szacuneczek.
Znaczy w domu, ale sygnał plażowy, nie? <laughs>
Dobra, słuchajcie, fajnie się pogadało, także dla nowych osób, tak na koniec, słuchajcie, cierpliwość, cierpliwość, jeszcze raz cierpliwość, nieraz jakaś strona padnie, nieraz apka się zawiesi, ale jeżeli gdzieś tam widzicie wartość, czy to w projekcie Chiliz, czy to w projekcie właśnie RealFevr, to warto być cierpliwym, warto śledzić. Tak jak mówię, dla mnie też RealFevr to jest absolutnie gem, to jest sam początek, dlatego ja mocno obserwuję ten projekt, jestem ciekaw, jak to zaimplementują. Natomiast, tak jak mówię, moim zdaniem warto, zobaczymy, jak to wszystko się, słuchajcie, potoczy. Zapraszamy na nasze grupy, zapraszamy do grania w Fantasy Ligi, no i będziemy cisnąć tematy i zobaczymy, jak to wszystko się potoczy.
No temat nagród jest ważny, bo mi się wydaje, że to zachęci też ludzi do grania, póki jeszcze jesteśmy w fazie początkowej tych wszystkich lig, no bo jak coś ogłosimy w połowie, no to ci, co dołączą później, no to jednak nie będą mieli szans wygrać.
Nagrody na zlocie będziemy rozdawać wieczorem po 20. <laughs>
No tak, no ale mówię, że chociaż coś drobnego zawsze można ludzi tam zachęcić, jakby coś było, także chociaż mamy 120 osób ponad, jak dzisiaj pisałem tam, 120 osób ponad jest na angielskiej, włoska i hiszpańska cieszą się mniejszym zainteresowaniem, tam jest około 60 osób, później Bundesliga, tam chyba ponad 70 już będzie.
No to włoska, Adam, włoska Catenaccio, nie? Ludzie nie chcą.
Także trochę chętnych jest, fajnie, zobaczymy, jak to dalej będzie.
Tak jest. Dobra, chłopaki, słuchajcie, miłego dzionka. Fajnie, że udało się kupić. Gratuluję wszystkim, którzy kupili. Jak ktoś nie kupił, to niech próbuje. Macie jeszcze te zwykłe paczki w RealFevr. Arsenal jeszcze też można próbować upolować. Lecimy z naszymi tematami. Dzięki za tego spontanicznego live'a. Trzymajcie się. Miłego dzionka.
Na razie.
Hej!
Hej.
Dzięki, pozdrawiam.